Dzień dobry. Miałem taką nadzieję i miałem takie wrażenie, że tę dyskusję mamy już za sobą, ale wygląda na to, że nie i że ten temat będzie wracał. Natomiast ja zajmę się nim tutaj już po raz ostatni i ja do niego mam nadzieję, że wracał już nie będę. Mianowicie obecność Paulo Sousy na meczach polskiej Ekstraklasy. W ten weekend w Ekstraklasie mamy hit, na który oczywiście zapraszamy do Canal Plus, czyli rywalizację Lecha Poznań z Legią Warszawa. Bardzo ważny mecz oczywiście pod kątem walki o mistrzostwo potencjalnego, ale oczywiście też szansa, żeby zobaczyć kilku potencjalnych reprezentantów. Paulo Sousa jednak uznał, że nie wybierze się do Polski tym razem, żeby obejrzeć to spotkanie, ponieważ jak poinformował Tomasz Włodarczyk, wybiera się na Wyspy Brytyjskie, między innymi po to, żeby spotkać się z Matim Cashem i żeby generalnie zająć się właśnie tą sprawą, która w tym momencie prawdopodobnie dla Portugalczyka jest priorytetowa. Dla wielu to, że Paulo Sousa nie jeździ na mecze Ekstraklasy, jest wielkim problemem. Ja od samego początku też wychodziłem z założenia, że Portugalczyk powinien pojawiać się na meczach Ekstraklasy. Nie, że musi być obligatoryjnie w każdy weekend na meczu Rakowa, Pogoni czy Wisły Płock, natomiast, że powinien pojawiać się na tych meczach dość regularnie, czyli powiedzmy raz, dwa razy w miesiącu. Natomiast powiem Wam szczerze, że patrząc na pracę Paulo Sousy, troszkę zmieniłem zdanie, ponieważ widzę, że ten facet po pierwsze skupia się na piłkarzach występujących za granicą, po drugie z piłkarzy występujących za granicą, z piłkarzy nieoczywistych przede wszystkim, czyli z takiego drugiego albo nawet trzeciego szeregu, jest w stanie wyciągnąć coś ekstra dla reprezentacji. Tutaj wypisałem sobie chociażby właśnie takie nazwiska jak Płacheta, jak Szymański, jak Dawidowicz, jak Świderski, jak Zalewski, jak Helik, czyli piłkarze, o których być może inny selekcjoner by nie pomyślał. Nie mam tutaj na myśli Jerzego Brzęczka, ale być może inny selekcjoner nie byłby w stanie wprowadzić przykładowo Pawła Dawidowicza na taki poziom, jaki ostatnio prezentował. Być może nie dałby szansy Michałowi Helikowi. Być może nie dostałby szansy także Damian Szymański, ostatnio kontuzjowany, już nie wspominając właśnie o Karolu Świderskim. Uważam, że wielkim problemem Paulo Sousy, w przypadku Paulo Sousy byłby fakt, gdyby ten trener w ogóle nie pracował. To znaczy, gdyby się okazało, że odbywa się właśnie rywalizacja Lecha z Legią, a Paulo Sousa gdzieś tam sobie leży na plaży w Algarve i ma gdzieś to wszystko, co dzieje się wokół naszych reprezentantów. Natomiast jeśli w tym czasie Sousa wybierze się przykładowo na mecz Aston Villa, spotka się z Matim Cashem, spotka się z Deanem Smithem, czyli trenerem, menedżerem Matiego Casha. Jeśli gdzieś wygospodaruje czas, żeby spotkać się na miejscu z Mateuszem Klichem, żeby zobaczyć, jak czuje się Krystian Bielik, żeby spotkać się z Wayne'em Rooneyem, czy z Markusem Schoppem, trenerem Michała Helika, to uważam, że jest to czas dobrze zagospodarowany. Problemem Paulo Sousy jest to, że my nie wiemy, jak on pracuje. My nie do końca wiemy, jak wygląda praca samego Sousy, ale także jego asystentów w każdy weekend. To znaczy, my na przykład nie wiemy, czy któryś z asystentów Paulo Sousy nie wybierze się w tym czasie na jakiś mecz w Serie A czy Serię B, żeby zobaczyć potencjalnych reprezentantów Polski.
Nie wiemy tego, czy ktoś tam nie wybierze się za ocean, czy któryś z asystentów przykładowo nie będzie oglądał właśnie meczów Ekstraklasy, ponieważ Paulo Sousa całym sobą od samego początku w sposób kompletnie niearogancki pokazuje, że kompletnie ma gdzieś tę całą dyskusję, która odbywa się właśnie na jego temat i fakt, że nie pojawi się w tym momencie także podczas hitu Ekstraklasy, też pokazuje, że zupełnie nie interesuje go opinia opinionistów właśnie z Polski i uważam, że paradoksalnie to bardzo dobrze świadczy o tym selekcjonerze i bardzo dobrze by o nim świadczyło też, gdyby kompletnie nie interesowała go moja opinia, bo z pewnością zupełnie go nie interesuje. Paulo Sousa jako selekcjoner, każdy selekcjoner powinien być po prostu niezależny, nie powinien dać sobie wejść na głowę ekspertom, ale byli tacy selekcjonerzy, których ta presja zjadała. Byli tacy selekcjonerzy, którzy słuchali różnych podpowiedzi właśnie ekspertów w telewizji. Byli też tacy, których różne opinie czy krytyka męczyła, patrz Jerzy Brzęczek. Natomiast w przypadku Paulo Sousy nie dość, że nie widać arogancji na zasadzie ja na was patrzę z góry, mam was kompletnie gdzieś, jak Luis Enrique, czy nawet Leo Beenhakker, ale nie widać też czegoś takiego, żeby on kompletnie się tym przejmował. Dostaje jakieś tam pytanie na konferencji, odpowie, thank you for that question, spokojnie idziemy dalej, ja się skupiam po prostu na swojej robocie. Szczerze mówiąc, być może gdyby Paulo Sousa podpowiedział swoim asystentom od PR-u, swoim agentom, że gdyby oni przykładowo na jego koncie instagramowym publikowali wszystkie jego eskapady na różne stadiony, do Francji, do Włoch, do Anglii, czy do jakichkolwiek innych krajów, to wtedy być może ta dyskusja troszkę zostałaby ukrócona. Nie mówię, że to jest obowiązek, tylko jakaś taka drobna podpowiedź. Być może gdyby wielu ekspertów, wielu byłych piłkarzy czy opinionistów zauważyło, że Sousa jest przykładowo na meczu Werony, że jest na meczu Sampdorii, to nie byłoby dyskusji na temat tego, że nie ma go przykładowo na meczu Pogoni Szczecin. Pojawia się taki kontrargument, choćby ze strony Marka Wawrzynowskiego, dziennikarza Wirtualnej Polski, że to obniża prestiż ligi. Na pewno obniża, natomiast Paulo Sousa nie jest zainteresowany prestiżem ligi. Paulo Sousa jest zainteresowany prestiżem i wynikami reprezentacji Polski. Jeśli on w tym momencie wychodzi z założenia, że w polskiej ekstraklasie nie ma piłkarzy, którzy potencjalnie by go interesowali na teraz, którzy mogliby wnieść coś do tej reprezentacji, no to przykro nam bardzo, ale widocznie tak jest. A to nie jest tak, że on na tych piłkarzy w ogóle nie zwraca uwagi, no bo ostatnio Jakub Kamiński dostał szansę w poprzednim meczu z San Marino i z tej szansy nie za bardzo skorzystał, o czym zresztą opowiadał na antenie Canal Plus. Był Bartosz Slisz. Wcześniej pojawiali się nawet tacy piłkarze już zupełnie niestandardowi, jak Karol Niemczycki z Cracovii, jak Sebastian Kowalczyk z Pogoni. To były takie postaci, które być może ktoś Souzie oczywiście podpowiedział, być może on tych piłkarzy nie znał, natomiast to też pokazało, czy Kacper Kozłowski przede wszystkim, że on potrafi wskazać takiego piłkarza z polskiej ekstraklasy, którego być może inny polski selekcjoner po prostu by nie zauważył, co świadczyło o tym, że on jakieś rozeznanie w tej ekstraklasie ma i coś tam ogląda, no bo jednak nie wziął piłkarza jakiegoś kompletnie z kapelusza ósmego rezerwowego Piasta Gliwice, tylko jednak takich piłkarzy, którzy coś w swoich klubach znaczyli. To po pierwsze, ktoś odpowie, że Z drugiej strony dzisiaj w reprezentacji Polski bardzo ważne, bardzo ważne role odgrywają piłkarze, którzy niedawno opuścili Ekstraklasę, jak Tymoteusz Puchacz, którzy jeszcze nie dostosowali się do Bundesligi i jeszcze być może po prostu prezentują poziom Ekstraklasy, ale w reprezentacji wskakują na jeszcze wyższy poziom. Oczywiście, że tak i pod tym kątem uważam, że jak najbardziej Paulo Sousa jest takim gościem, który ma oko do piłkarzy i byłby w stanie, dajmy na to właśnie w takiej Jagiellonii czy w Piaście Gliwice, dostrzec jakiegoś piłkarza, który nam wydaje się przeciętny, a w reprezentacji byłby w stanie wskoczyć na wyższy poziom. Natomiast teraz jesteśmy też na takim etapie pracy Paulo Sousy, kiedy powoli chyba kończą się eksperymenty i powoli wykrystalizowuje się ten podstawowy skład. I powoli zaczyna Paulo Sousa po pierwsze mieć odpowiednią wiedzę na temat tych piłkarzy, może troszkę za późno, być może powinien troszkę więcej czasu wcześniej włożyć więcej czasu w research na temat poszczególnych piłkarzy, natomiast teraz wydaje się, że potrafi faktycznie znaleźć tę jedenastkę zbliżoną do optymalnej. Oczywiście tam będą pewne wahania, oczywiście będą składy eksperymentalne, jak ostatnio na San Marino, natomiast wydaje się, że Paulo Sousa znajduje się dość blisko swojego złotego środka. To nie musi być skład idealny, natomiast swojego złotego środka właśnie przy układaniu jedenastki. To jest jedna kwestia. Kolejna sprawa. Po trzecie już w zasadzie, żyjemy w czasach tak zwanego big data, czyli czasach, kiedy wielu trenerów mówi wprost, my nie mamy czasu oglądać, czy dyrektorów sportowych, nie mamy czasu oglądać wszystkiego, musimy posiłkować się platformami scoutingowymi, różnymi algorytmami, po prostu matematyką. O tym mówi wprost dyrektor sportowy Sewilli Monchi. Nie mam czasu cały czas jeździć, bo dyrektor sportowy swojego klubu powinien oglądać swój klub w każdy weekend, rezerwy, drużyny juniorskie i tak dalej, oprócz tego jeździć na poszczególne mecze. Być może Paulo Sousa jest trenerem, który po prostu bardziej bazuje na liczbach i być może wychodzi też z takiego założenia, że przykładowo, gdyby miał wybrać się skądkolwiek do Szczecina, to taka podróż zabrałaby mu tyle czasu, że w tym czasie mógłby przykładowo obejrzeć wszystkie akcje Michała Helika z ostatnich kilkunastu dni, wszystkie akcje Kamila Jóźwiaka czy jakiegoś innego piłkarza. Być może on po prostu podchodzi do tej swojej pracy troszkę inaczej, ale do tej pory nie miał okazji tego wszystkiego uzasadnić. Pojawił się też kontrargument właśnie ze strony Marka Wawrzynowskiego, że Leo Beenhakker potrafił znaleźć Grzegorza Bronowickiego i tego typu zawodników i powoływać piłkarzy właśnie z polskiej ligi. I tacy piłkarze jak Paweł Golański występujący w naszej lidze potrafili odgrywać ważne role w reprezentacji. Zgadza się, natomiast dzisiaj mam takie wrażenie, że jednak ten dół piramidy, o czym wspominałem kilka odcinków temu, ten dół piramidy jest mimo wszystko szerszy, to znaczy mamy być może mniej wybitnych piłkarzy na samym szczycie, jest coraz mniej Łukaszów Piszczków, tak mówiąc wprost, ale jest coraz więcej Damianów Szymańskich czy Michałów Helików. I być może ci tacy piłkarze właśnie ala Damian Szymański występujący w lidze greckiej, Karol Świderski czy Michał Helik występujący w Barnsley, to są zawodnicy, którzy po prostu prezentują wyższy poziom niż potencjalny Grzegorz Bronowicki. Uważam, że takim tokiem myślenia tutaj idzie właśnie Paulo Sousa.
Jak w tym momencie powinna wyglądać praca Paulo Sousy? Uważam, że odpowiedź na to pytanie powinien udzielić Cezary Kulesza, bo nie ma takich jasno sprecyzowanych wymagań w stosunku do tego szkoleniowca, czy on powinien na tę ekstraklasę zdaniem PZPN-u jeździć, czy nie. Niech Cezary Kulesza wypowie się wprost, niech Cezary Kulesza spotka się z tym selekcjonerem i niech sobie oni to wszystko ustalą. Ja uważam, że Cezary Kulesza jako prezes PZPN, i kiedyś nagrywałem taki odcinek, że Paulo Sousie powinno się patrzeć na ręce, powinno się i faktycznie Kulesza powinien weryfikować jego pracę. Jeśli Paulo Sousa w drodze na mecz Legia Leicester zatrzymały sprawy rodzinne, okej, zdarza się. Nikt tego tutaj nie będzie weryfikował. Natomiast uważam, że fajnie byłoby, gdyby przełożony Paulo Sousy po prostu zwracał uwagę na to, gdzie Paulo Sousa jest w dany weekend, jak wygląda jego praca, po prostu, żeby dało się zauważyć, że ten facet między tymi zgrupowaniami pracuje, aczkolwiek da się to zauważyć, ponieważ ostatnio po prostu są wyniki, więc jest to efekt jakiejś wytężonej pracy. Mówiąc pół żartem, bo oczywiście nie traktuję tego zupełnie serio, być może Cezary Kulesza jak w prawdziwej korpo powinien stworzyć po prostu takiego Excela. Niech tam Paulo Sousa oznacza, dziś jestem w Barnsley, dzisiaj jestem tutaj, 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 żeby nie było, że nie jestem na Ekstraklasie. Ale to oczywiście pół żartem. Uważam, że zatrudniając kogoś takiego jak Paulo Sousa, powinno się od samego początku jasno sprecyzować oczekiwania w stosunku do tego szkoleniowca. Ostatnio tutaj zrzymałem się mocno na Tomasza Hajtę, który narzekał na to, że nie będzie Paulo Sousa wyznaczał nam trendów, podczas gdy Paulo Sousa właśnie takim trendsetterem powinien być w polskiej piłce, bo o tym mówił właśnie Zbigniew Boniek. Natomiast uważam, że tutaj być może poprzedni prezes PZPN popełnił pewien błąd, ponieważ jeśli mamy zatrudnić selekcjonera, który będzie miał ogólnie bardzo duży wpływ na całą naszą piłkę, to pod tym kątem uważam, że taki selekcjoner powinien mieszkać w Polsce, bo zdecydowanie z tego miejsca miałby większy wpływ na to, żeby przykładowo jakaś operacja pod tytułem spotkanie z trenerem Lecha Poznań, żeby wymienić jakieś różne poglądy, nie zajmowała 3 dni, tylko zajęła 3 godziny. Uważam, że pod tym kątem Leo Beenhakker ma rację i Paulo Sousa powinien mieszkać w Polsce. Jeśli chodzi o jeżdżenie na mecze Ekstraklasy, niekoniecznie. To znaczy, gdyby Paulo Sousa przykładowo zrobił sobie bazę wypadową w Warszawie i z tej Warszawy właśnie latał tu do Rosji, tu do Grecji, tutaj gdzieś tam do Anglii, nie byłoby żadnego problemu. Natomiast uważam, że akurat ten argument, że powinien mieszkać w Polsce, jest słuszny, bo na pewno byłoby mu łatwiej zwyczajnie wykonywać tę pracę. No chyba że Paulo Sousa praktycznie cały czas lata z Portugalii do Włoch i tam odwiedza naszych reprezentantów i jest mu łatwiej właśnie latać stamtąd. Natomiast wydaje mi się, że taki selekcjoner, który oprócz tego, że ma prowadzić reprezentację, powinien wyznaczać pewne trendy i ogólnie wpływać na całą polską piłkę, no i przy tym sobie też budować prestiż ekstraklasy, że takim idealnym wzorem tego typu selekcjonera jest, o czym kiedyś wspominałem, Roberto Martinez w reprezentacji Belgii. Natomiast ten Roberto Martinez oprócz tytułu selekcjonera ma też tytuł dyrektora technicznego. Paulo Sousa jest jedynie selekcjonerem, a wydaje mi się, że jest takim gościem, który ma wystarczającą wiedzę, by faktycznie wpływać na całą polską piłkę. Dzisiaj nie można oczekiwać, że Cezary Kulesza nagle poszerzy mu kompetencje, no bo wiadomo, że Sousa zarabia już sporo i nie byłoby o to na pewno łatwo. I też pytanie jest o samą wizję Paulo Sousy, czy on widzi się w reprezentacji Polski przykładowo na kolejne lata, no bo Roberto Martinez jednak mówi o tym, przynajmniej o tym mówi, że stara się budować reprezentację Belgii także na następne pokolenia, żeby efekt jego pracy był widoczny właśnie w kolejnych pokoleniach. Więc wydaje mi się, że jeśli mamy zatrudniać trenera trendsettera, to wypadałoby mu po prostu troszkę też poszerzyć kompetencje. Natomiast czy same stricte wyjazdy na ekstraklasę co weekend są obligatoryjne? Uważam, że nie, bo jeśli Paulo Sousa uważa, że ten jego czas jest bardziej optymalnie, po prostu jest optymalnie, tak jest lepiej po polsku, optymalnie wykorzystany, jeśli ten czas spędzi na obejrzeniu kilkunastu spotkań czy indywidualnych występów reprezentantów Polski na komputerze, no to okej, wiadomo, że oglądanie meczu na żywo to jest coś więcej, to dodaje też dodatkowej motywacji poszczególnym piłkarzom, którzy wiedzą, że selekcjoner przyjechał po to, żeby cię oglądać. Natomiast jeśli ten gość ma inne metody pracy, to uważam, że troszkę zabrakło też takiego jasnego przekazu z jego strony pod tytułem: słuchajcie, widzę, z czym macie problem, ja wam zaraz wytłumaczę, jak ja pracuję. I często tak jest, że na przykład jacyś trenerzy czy selekcjonerzy, zwłaszcza Tite, selekcjoner reprezentacji Brazylii, chyba najbardziej otwarty w ogóle selekcjoner na świecie, po prostu otwierają się przed dziennikarzami, tłumaczą: słuchajcie, wytłumaczę wam, na czym polega moja praca, po to, żeby krytyka, która mnie spotyka, była bardziej rzetelna, bardziej uzasadniona, żebyście wiedzieli, na czym ja się skupiam w mojej pracy. Uważam, że gdyby coś takiego Paulo Sousa zrobił, nie jest to obowiązek, ale uważam, że gdyby coś takiego zrobił, na pewno byłoby mu łatwiej. Pojawiają się takie pytania, czy takie dyskusje toczą się w kontekście innych selekcjonerów. Przykładowo, czy Luis Enrique, wiadomo, że to jest koszula najbliższa mojemu ciału, czyli właśnie Liga Hiszpańska, czy Luis Enrique regularnie pojawia się na meczach Ligi Hiszpańskiej? Pojawia się, ale to nie jest tak, że co weekend, a oglądam mnóstwo spotkań La Liga, widać Luisa Enrique na trybunach. Wcale wbrew pozorom tak nie jest. Często mówiło się o tym, że po prostu ci selekcjonerzy korzystają z kamer taktycznych zawieszonych na stadionach, czyli kamera, która obejmuje całe boisko, i że w taki sposób Luis Enrique po prostu ogląda mecze i że wcale na te wszystkie mecze nie jeździ. I nie jest tak, że każdy selekcjoner rzeczywiście jeździ na wszystkie mecze danej ligi. Przypomina mi się taka historia sprzed kilku lat, kiedy pewien zagraniczny agent myślał o wpakowaniu do bardzo dużego polskiego klubu pewnego znanego trenera. Trenera, który pracował w naprawdę dużych miejscach, w reprezentacjach i który w pewnym momencie myślał nawet o Legii Warszawa, mówiąc wprost. I ten agent do mnie napisał coś w tym stylu: słuchaj, chcemy tutaj tego gościa zatrudnić i przydałoby się coś takiego, żebyś ty wypuścił taką serię artykułów, z których wynikałoby, że dobrze byłoby tego trenera zatrudnić. Ja tak, słuchaj, co? Czy ty, człowieku, zwariowałeś? Mówię, że nie ma takiej opcji. Słuchaj, jeśli chcesz, mogę napisać artykuł na temat tego trenera, natomiast zawierający i plusy, i minusy. Ja sobie zadzwonię w różne miejsca. Jeśli ktoś wypowie się na jego temat negatywnie, to na to też zwrócę uwagę, natomiast żadnych laurek takich nie będzie. W przypadku Paulo Sousy widać, że to jest trener, który jest przeciwieństwem właśnie tamtego szkoleniowca. To jest trener, który ma totalnie gdzieś to, co się o nim mówi i to, co się o nim pisze. To oczywiście dobrze świadczy o jego niezależności. Natomiast myślę, że teraz ta dyskusja, która toczy się wokół Paulo Sousy, ona bardzo często skręca w niewłaściwych kierunkach. I to, że ja dzisiaj znowu nagrywam o tym, czy Paulo Sousa powinien jeździć na mecze Ekstraklasy, też świadczy o tym, że ludzie być może emocjonują się nie do końca tym, czym powinni się emocjonować. To znaczy, To, że gdyby Paulo Sousa nie jeździł nigdy na mecze Ekstraklasy, to byłby problem. To, że pojawia się rzadko na Ekstraklasie, rzeczywiście fajnie byłoby, gdyby pojawiał się częściej, natomiast to nie jest problem skali narodowej. Wielkim problemem Paulo Sousy wcześniej, jeszcze przed tym zgrupowaniem było to, że reprezentacja Polski traciła zbyt wiele goli. I uważam, że gdyby niektórzy poświęcili tyle wysiłku na analizę tego, dlaczego ta reprezentacja traciła tyle goli przed tym ostatnim zgrupowaniem, zamiast cały czas toczyć tę dyskusję, dlaczego nie ma Paulo Sousy tutaj, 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 to być może po prostu byłoby lepiej. Uważam, że czasami ta krytyka akurat w kontekście tego selekcjonera skręca właśnie w dziwnych kierunkach. Jeszcze jedna kwestia, którą chciałem poruszyć, bo o tym też kiedyś wspominałem w kontekście Jerzego Brzęczka. Brzęczkowi często zarzucano, że cały czas jeździ oglądać Roberta Lewandowskiego. Oczywiście jest to przesada, jeśli selekcjoner przykładowo pojawi się na 25 meczach Bayernu w ciągu sezonu. Natomiast jeśli załóżmy Paulo Sousa wybierze obejrzenie meczu Bayern Monachium kontra Borussia Mönchengladbach zamiast meczu Pogoń Szczecin Śląsk Wrocław, gdzie potencjalnie mógłby obejrzeć kilku reprezentantów, to nie ma w tym nic złego, bo bardzo często kibice zadają takie pytanie, po co on ogląda tego lewego, skoro on tego lewego zna? On ogląda tego lewego nie po to, żeby sobie usiąść na trybunach z drinkiem, czy w przypadku Monachium z jakimś piwkiem i napawać się kolejnymi akcjami Roberta Lewandowskiego, tylko żeby zobaczyć, jak Robert Lewandowski funkcjonuje w jakimś systemie, jak funkcjonuje względem jakiegoś rywala, jak dogaduje się z takim skrzydłowym, jak dogaduje się z takim skrzydłowym, jak zagra na takiego stopera, jak zagra na takiego stopera, po to, żeby pewne sytuacje starać się odwzorować w reprezentacji. Dlatego jeśli Paulo Sousa przykładowo, bo podejrzewam, że taka dyskusja też za chwilkę może wrócić, tym bardziej, że jak to ostatnio powiedział Jerzy Dudek, akurat bardzo mądre słowa, że niektórzy lubią wyżywać się na Paulo Sousie. Jeśli Paulo Sousa będzie regularnie jeździł na mecze lewego, też nie widzę w tym żadnego problemu. Po prostu, jeśli on będzie starał się pracować tak jak selekcjoner reprezentacji Brazylii, który stara się odwzorowywać piłkę klubową na niwie reprezentacyjnej, nie ma w tym totalnie żadnego problemu. Chodzi tutaj przykładowo o to, żeby, dajmy na to, starać się, żeby któryś, może to zabrzmieć śmiesznie, ale starać się, żeby któryś z naszych środkowych pomocników w reprezentacji odgrywał dla Roberta Lewandowskiego w reprezentacji Polski podobną rolę, jak odgrywa Leon Goretzka w Bayernie. Nie mamy piłkarza na tym poziomie i to nie o to chodzi, natomiast chodzi czasami o to, żeby zwrócić uwagę na pewne detale i pewne ruchy, pewne ścieżki ruchu piłkarza chociażby na boisku, żeby pokazać Jakubowi Moderowi, słuchaj, zwróć uwagę, jak pobiegł Leon Goretzka tutaj i jak z tego skorzystał Robert Lewandowski. Dlatego nie chodzi tylko o to, żeby oglądać potencjalnych kandydatów do gry w reprezentacji Polski, żeby zobaczyć, jak radzi sobie ktokolwiek z naszej ekstraklasy, Jakiekolwiek nazwisko możecie tutaj rzucić, Patryk Lipski, Maciej Sadlok, ktokolwiek. Chodzi o to, żeby oglądać te mecze, z których selekcjoner jest w stanie wyciągnąć najwięcej. Dlatego jeśli selekcjoner uważa, że w tym momencie potrzebuje wybrać się na Wyspy Brytyjskie i że feedback, który uzyskał od Matiego Casha, potencjalnie jego trenera, czy od trenerów naszych piłkarzy występujących na Wyspach Brytyjskich jest w tym konkretnym momencie bardziej potrzebny niż obejrzenie z bliska potencjalnych reprezentantów Polski z Legii czy Lecha, to dla mnie nie ma problemu. Tym bardziej, że jestem przekonany, że on mecz Lecha z Legią i tak czy inaczej obejrzy pewnie na antenie Canal Plus, do czego ja osobiście też zachęcam. I tyle. Dla mnie w tym momencie nie ma problemu. Jeszcze jakiś czas temu podkreślam, jakiś czas temu uważałem, że Paulo Sousa faktycznie powinien regularnie bywać na meczach polskiej Ekstraklasy, natomiast efekt jego pracy jest dzisiaj taki, widać, w jakim kierunku ten facet zmierza. Wykorzystywanie dużej liczby naszych średnich piłkarzy występujących za granicą, właśnie takich jak Michał Helik, jak Paweł Dawidowicz, którzy w reprezentacji potencjalnie mogą wskoczyć na jeszcze wyższy poziom i on do tego w tym momencie Ekstraklasy nie potrzebuje. Czy byłoby dobrze, gdyby pojawił się na meczu Lecha z Legią? Na pewno byłoby dobrze, na pewno nikt by na tym nie stracił, kilku piłkarzy mogłoby się poczuć dodatkowo zmotywowanych, pewnie uciszyłby krytykę, no ale on tę krytykę po prostu ma gdzieś, on wykonuje swoją pracę. No i tyle. A fajnie byłoby, gdyby jeszcze gdyby za jakiś czas po prostu przedstawił szczegóły na temat swojej pracy. Myślę, że wtedy też ta krytyka mimo wszystko zostałaby w jakiś sposób zredukowana. Ale czy Paulo Sousa powinien jeździć na mecze Ekstraklasy? Odpowiedź brzmi, jeżeli uważa, że powinien, to niech jeździ, a jeżeli uważa, że potrzebne są inne mecze, to niech jeździ na inne mecze. A ja Was zapraszam też na inny mecz po raz kolejny za tydzień El Clasico w Canal Plus. Szykujemy już naprawdę grube studio, będziemy komentować to spotkanie, podkreślam po raz kolejny z Barcelony, także bądźcie z nami. Dziękuję tymczasem za uwagę i do następnego razu.